Szczęść Boże, kochani! Jak zapewne pamiętacie, od pierwszego listopada, bo pierwszego listopada ogłosiłam to na Instagramie, jutro kończymy nowennę pompejańską, dwudziestego czwartego grudnia, w Wigilię. To będzie czas na życzenia, więc dlatego dzisiaj mówię o nowennie pompejańskiej. Co prawda mi samej przez nowennę Tysiąc Zdrowaś Mario nie udało się kontynuować, znaczy nie kończę jutro, tak jak wielu z Was, bo musiałam po prostu przerwać przez nowennę Tysiąc Zdrowaś Mario, ponieważ była niestety zbyt pochłaniająca czasowo, ale nadal ją odmawiam, tylko skończę no trochę później. Ale wszystkim tym, którym się udało, którzy od pierwszego listopada do dwudziestego czwartego grudnia, bo myślę, że ten jeden, dwa dni to już dotrwacie i odmówicie do końca Pompejankę, chciałam Wam wszystkim serdecznie pogratulować, jeżeli Wam się udało, i mam nadzieję, że w Wigilię albo Boże Narodzenie dostaniecie to, o co prosiliście. Wasz mały cud. Nawet jeżeli nie będzie to w święta, to że z czasem to się wydarzy. Jeżeli nie będzie to pod choinkę, to że po prostu tak się stanie. Ja wiem, że jeżeli ktoś odmawia nowennę pompejańską czy inne modlitwy dosyć trudne, wymagające, pochłaniające dużo czasu, energii, to wiem, że ta, taka intencja musi być ważna. Na pewno wasze intencje są bardzo ważne i mam nadzieję, że wszystko się spełni, to o co modliliście, i to nawet w lepszy sposób niż, niż sobie jesteście w stanie to wyobrazić. A jeżeli Wam się nie udało, tak jak mi na przykład, to życzę Wam, sobie też wytrwałości, żeby się udało następnym razem. To, że się nie udało tym razem, nie oznacza, że nie uda się następnym. Nie można tak podchodzić do tego, że raz mi się nie udało i się nie uda nigdy. Tak czasami bywa, że się nie uda. Po prostu mamy za dużo spraw, obowiązków, nie starcza nam czasu, ale to nic złego się nie dzieje. Każdego dnia, choćby dziś, choćby w Wigilię, choćby w Boże Narodzenie, w każdy dzień możemy zacząć na nowo modlitwę. I tego Wam życzę. Jeżeli jutro nie udało mi się nagrać filmiku z życzeniami, to już teraz życzę Wam pięknych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i wielu, wielu cudów. Szczęść Boże, kochani!